Siema wszystkim w kolejnym odcinku zagrajmy w Gothic 2 Złote Wrota. Znajdujemy się dalej w obozie orków i
To tylko plotki.
w sumie nie wiem, co powinniśmy robić. Fajnie byłoby w końcu jakiś quest wykonać.
To mnie wcale nie dziwi.
Tylko że właśnie sobie przejrzałem cały nasz dziennik i sprawdziłem tak naprawdę, jakie questy mamy do wykonania. I powiem wam, że tak naprawdę jedyny quest, który zauważyłem w tym momencie, to jest dostarczenie tej paczki z żywnością dla tych orków koło bariery. No i tutaj dla właśnie tego kowala kilka bryłek rudy. Więc no żadnych innych questów tu na razie nie widzę. Może gdzieś tu będzie jakieś ukryte coś, czekajcie. Znajdźka? Znajdźka dla mnie, znajdźka dla mnie. Nie, nie ma znajdźki. Więc zrobimy tak, ja się tutaj gdzieś prześpię. Gdzieś tu się prześpię, może ktoś mi użyczy łóżko na przykład tutaj.
Naprawdę w to wierzysz?
Prześpimy się do rana. No i spróbuję zanieść im tą paczkę, a po drodze może uda mi się podejść do paladynów, bo tam jest też jeden quest, którego opuściłem, czyli pogadanie z tym Argosem, czy jak mu tam było.
To było wiadomo od dawna.
Więc no, mamy co do roboty. Myślę, że tych orków na razie mogę zostawić, a przynajmniej mogę wyjść z obszaru ich obozu, bo i tak za bardzo tutaj się nic więcej nie dowiem, chociaż jeszcze czekajcie, bo tutaj było kilka chociażby tych łowców smoków, którzy tak właściwie nie wiem skąd się tutaj wzięli, z którymi mogę pogadać, więc chwila.
To się nigdy nie zmieni.
Ty.
Hej, ty!
Co ty tu robisz?
Co tu robisz?
A na co ci to wygląda? Stoję i rozmawiam.
A po co przybyłeś do Jarkndaru?
Nie twoja sprawa.
Weź ty kurwa miły jesteś, wiesz, gnido, szmaciarzu. A ty?
Co łowcy smoków robią w Jarkndarze?
Polują. Kto wie, może tu też pojawi się jakiś smok. Gdzie Beliar, tam i smoki.
Skoro tak sądzisz?
Mam takie przeczucie.
Szukam kogoś, kto mógłby mnie czegoś nauczyć.
Mógłbym ci pokazać to i owo. Jestem najlepszym wojownikiem w okolicy.
Wiecie, tak się właśnie się zastanawiam, na co wydać te 20 punktów nauki, które mam. Bo tak, z jednej strony chciałem się nauczyć właśnie posługiwania się bronią jednoręczną, a z drugiej strony też przydałby mi się siła na lepsze bronie, wiadomo, no a w tym momencie
On myśli, że to takie łatwe.
wymagana siła 30.
Pouciekali jak zające. Byłem zupełnie sam.
Ciągle to samo.
Czekajcie, ile siły wymaga ta katana, którą sprzedaje ten cały Hokurn? Czy jak on tam się nie nazywał? Nie, nie Hokurn. Hokar, Hoker, Hok, jakżeś się nazywał, ziomuś?
Nie doszło do mnie nic na ten temat.
Hokar. No byłem blisko.
Pokaż mi swoje...
Tu była taka fajna jedna katana chyba, z tego co pamiętam.
To tylko plotki.
No wymaga się... O kurde. <laughs> Trochę wymaga.
Nikt się niczego nie dowie.
Ale też jest w miarę droga, więc wiecie co, myślę, że się na początek nauczę jednak posługiwania
Nie wpadło.
bronią
Mnie nie musisz o to pytać.
jednoręczną.
Nie doszło do mnie nic na ten temat.
Więc... Okej, tak zrobimy. Nie wiem, czy to zrobię dobrze, czy nie, ale potrzebuję jednak lepszego posługiwania się tą bronią.
Hej, ty! Zacznijmy od nauki.
Całe szczęście, że on tutaj uczy mnie za darmo.
Wróć!
Dobra. I dobra, mam już kolejny poziom posługiwania się tą bronią, więc może coś tam ugram lepszego.
Gdyby to zależało od nas, dawno się. Uciekali jak zające.
Przy okazji zrobię sobie tutaj save'a, number 8. No i dobra, mamy już na co zbierać hajsy. Ciekawe, czy faktycznie będą takie potężne questy, jak tutaj mówił mi chyba ten pirat, że będę mieć jakiś quest zabicia jakichś bogatych ludzi, czy coś takiego. I dopiero wtedy naprawdę dostanę fajne, fajne hajs za zabicie ich. Bo tak na razie katana za 1500 sztuk złota trochę mnie boli. Czy ja zabiję tego topielca? O kurwa, są dwa. Dobra, jeden, chodź, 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 chodź. Jeden, jeden, jeden. Jeden, jeden. Chodź. No chodź. Nie no chodź tutaj, no ja pierdzielę. Myślałem, że już za mną biegnie, no. Okej, tu sobie trochę ekran oddalę. Dobra, to jest to, co chciałem, jeden topielec. Jakiś... A, chyba nie dam rady, wiecie? <laughs> Nie dam rady. Dobra. Jednak te piekielne wersje są trochę za mocne, więc spróbuję może... Tutaj widziałem parę cerberów. Z cerberami chyba problemów... No, wyciągnij, że to. Problemów mieć nie powinienem. Tak mi się wydaje przynajmniej. Skoro jakoś ich zabijałem bez...
Ale żem to zrobił. Czemu ich nie trafiają niektóre moje ataki, to nie wiem. Spróbuję może w taki sposób walczyć. Dobra.
Niczego tu nie znajdę.
Nic specjalnego nie mają, ale na czymś trzeba ekspić, nie? Trochę właśnie szkoda, że kurde te cerbery mięsa nie dają, bo wilki dawały mięso, a one nie. No i tak... Przynajmniej wiecie, miałbym z nich jakiś punkt leczenia. Jeśli mogę tak to nazwać, jeśli to co powiedziałem w ogóle ma sens. <gasps> Czy to jest... Nie, czy to jakiś... Myślałem, że to jest kurde konik polny, a to jest jakiś pełzacz chyba. Tylko jakiś taki zielony. No chodź, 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 chodź. Ale nie dwóch, no. Come on, nie chciałem dwóch. No nie wiem, czy dam radę. Dawaj, dawaj, dawaj. O! Najlepszy wojownik w całej kurde Myrtanie. <laughs> Esencja sił. Nie no, nie będę jej teraz pił, bo to będzie zmarnowanie punktów, ale... No, trochę sobie podjem tutaj jakiś pierdół. Może jeszcze to mięsko. I może kopacz. Mięso kopacza. Czym ty jesteś? To jesteś pełzaczem chyba, tylko... Mroczny O Boże, mój panie. Chociaż jeśli go przybiję do muru, to kto wie. Do muru cię miałem przybić. Znaczy do muru, do ściany. Okej, jest szansa, bo on ma dosyć fajną animację, że jak dostanie ode mnie jakiegoś hita, to się odsuwa. Więc jak tego jakoś bardzo nie zjebie, to i powinienem go zabić. Okej. Udało się.
Niczego tu nie znajdę.
No to powiedzmy, że z tym bronią jednoręczną już na jakiś poziom tam powiedzmy wyskilowany, coś tam już powiedzmy robię. Dobra, wyleczę się może miksturą. Jeszcze może jakąś roślinką.
Kolejny save. Może dużo tych save'ów, ale wolę mieć to zabezpieczenie. Bezpieczeństwo przede wszystkim. W każdej sytuacji. O Boże, jak tu jest ciemno. Dobra, spróbujmy. Co tutaj jest? Jest tutaj zwykły pełzacz. To z nim nie powinienem mieć chyba problemu, skoro zrobiłem jakiegoś mrocznego pełzacza. Chociaż kurde, trochę wytrzymały jest, no nie powiem, że nie. Nawet właściwie jest tak samo wytrzymały. Samorodek srebra. W sumie to mi srebro nie jest aż tak bardzo potrzebne, tylko właśnie ruda dla quest, dla tego orka. Czekajcie, to jest jakaś mikstura. Dobra. <laughs> Kilo 2000. Never forget. Nie mam odpowiedniej umiejętności, no faktycznie, no tam koleś uczy, a myślałem, że jednak będę w stanie trochę tam odłupać. No to, żem jednak źle myślał. Ciasto. Ciasto, trochę chlebka, trochę mięska. Może trochę roślinek. I save. I cały piękny zestaw. Jestem szczęśliwy z takim zestawem. Dobra. To jest pełzacz wojownik. Dobra, jak go przebiję do ściany jak tamtego, to powinno pójść tak samo. Tylko żeby mnie... O fuck, jebnął mnie. Czemu mnie jebłeś? Ty chuliganie! Myślisz, że ja mam kurde ochotę tracić znowu 50 kurde jakichś moich super zapasów żywności, żeby się leczyć, bo ty mnie walnąłeś? Myślisz, że jest to zabawne? Taki z ciebie śmieszek, co? Taki śmieszek, kurde, już, już nie!
Nie ma czego plądrować.
Kto się śmieje ostatni, śmieciu? <laughs> Kurde, mi się zaraz mięso skończy. To nie jest dobra wiadomość. Ale jakoś tam sobie przynajmniej expo zdobywam. Samorodek o. Znalazłem samorodek rudy, tylko nie mogę jej wydobywać. To jest ogólnie problem.
Czy ty jesteś zwykłym pełzaczem? Nie, jesteś też wojownikiem. Dobra. Zabiłem tamtego, zabiję i ciebie. O fuck, ale żem teraz jebał ja. <laughs> Kombo mi się źle wcisnęło. No cóż, całe szczęście, że akurat te potwory są dosyć dziwne, jeżeli chodzi o... Uuu, kurwa. <laughs> No raz zjebałem. Dwa razy zjebałem kombo, co wystarczyło, żebym mnie zabił. Kurde. Grube palce się wciskają nie wtedy, kiedy mają. I straciłem moją pochodnię, no to jest trochę głupie, ale dobra, to już są jakieś pochodnie same z siebie, więc... No frajerze, teraz jest kurde runda druga. Mógłby jakiś kryt wejść, wiecie, bym się nie obraził. Dobra.
Nie ma czego plądrować.
Całe szczęście, że tak jak mówiłem, te pełzacze mamy... O Jezus, to będzie trochę większy problem chyba. Okej, spróbujmy po jednym. Nie, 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 no po jednym, rozumiecie, co to jest po jednym? O Jezus, to się nazywa po jednym. O Boże, one trochę jednak biją w grupie, to jest właśnie ten problem. Wiecie, czego się boję? Nie jestem pewien, czy ja zapisałem po tym, jak pokonałem tego pełzacza. <laughs> Więc jak teraz zginę, to będę mieć dosyć mocno przejebane, więc... Wycofam się. Dobra. Wiecie, zrobimy tak. Nie chcę się tutaj leczyć, nie chcę marnować tych moich jakichś tam mięs czy ziół, które mi obstały. Więc po prostu pójdę się przespać godzinę, żeby mi się życie zregenerowało. Czyli jakieś łóżeczko mi potrzebne. Tutaj może jest jakieś? Nie pamiętam, czy było. Czy to było łóżko? Halo? Halo, halo Mietku, halo, halo Franku. Było łóżko. To fajnie. Więc odpocznijmy godzinę.
No i dobra, mamy tam kurde rudę, ale są tylko to właśnie skały rudy, więc ja musiałbym mieć umiejętność odłupywania tych skał, co jednak zeżre mi punkty nauki, których w sumie jeszcze nawet nie mam. 2000 doświadczenia jeszcze potrzebuję. Ha. No dobra, ale przynajmniej wyczyścimy sobie tą jedną kopalnię do końca. Tylko będę jakoś musiał kurde te gobliny cholerne po kolei wybijać, bo jednak w grupie one są zbyt, zbyt mocne. Tylko weź tutaj normalnie te gobliny wyciągnij po jednym, jak to normalnie leci normalnie jak, nie wiem, kibice Legii na ciebie. O Jezus, już tu jestem. Dobra, dobra, cofnij się, cofnij się, cofnij się, cofnij się, cofnij się. Zrobimy zapis. A jeszcze jeden. Chodźcie, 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 chodźcie. Chodźcie do Beziego. Znowu was tyle musi być. To jest niesamowite, jakie to jest małe gówno wkurzające. Ten się tylko dowie, kto z tym walczy. Przecież ja jebie. <laughs> Jak ja tego nienawidzę. Jeden. Kurwełe. Jeden, proszę. Jesteś jeden. Jakby był jeden, to był cud świata, nie? O Boże, nienawidzę was. Jak normalnie. Nie wiem czego może tak bardzo nienawidzić jak was. Oh. Dobra, trzech z głowy. Trzech z głowy, reszta jakoś pójdzie. W sumie chyba nawet tylko jeden tam obstał, więc nie powinno być źle. Save? Jesteś jeden tylko? Dobra, no z jednym to nie ma oczywiście żadnego problemu. No tam walnie mnie z 2-3 razy, ale to tam żaden większy problem. Widzę, że macie tutaj trochę mięs, więc mi się to bardzo przyda oczywiście. Szkoda tylko, że dwa. Samorodek złota, ciemny grzyb, co to jest? Czemu tak się świecisz, ziomuś? Jakiś kurde niebieski?
No dobra, mamy tą kopalnię, tylko niedużo mi to daje, jeżeli ja nie mogę... Kiepski, szeroki miecz. O, no popatrzmy. 40... Huh. No to już jest jakiś miecz, tylko no potrzebna jest siła, no. Samorodek złota, złota, złota.
Niczego tu nie znajdę.
No dobra, no to tą kopalnię mamy oczyszczoną. Jakby co, to mamy tutaj odpowiedź na wykonanie mojego questa z rudą dla tego orka. Problem jest taki, że nie mogę wydobywać tej cholernej rudy. Więc trzeba będzie albo się nauczyć, albo może będzie jakiś inny sposób. Dobra. No to wychodzimy. Trochę expa żeśmy zdobyli tutaj. Nic więcej w tym miejscu raczej nie ma, chyba. Można sprawdzić, ale wątpię. Nie, raczej nie ma. Dobra, no to ja się cofam. Prześpię się jeszcze godzinę, żeby sobie HP odnowić. No i myślę, że pójdziemy w kierunku obozu paladynów, aby tam powykonywać trochę questów. Bo nie wiem, czy tutaj jeszcze będzie coś do roboty. A potem jeszcze się pokierujemy w stronę bandytów, żeby wykonać jeszcze questa właśnie dla Lorda Andre. Więc jakiś tam plan, powiedzmy, mamy. Mniej więcej. Dobra, więc ja idę się przespać tą godzinę. W sumie to wiecie co, ażbym sobie z ciekawości sprawdził,
Wszystko jest możliwe.
czy mogę kogoś wyzwać na arenę. Tak mniej więcej sprawdzić sobie, czy mogę z kimś walczyć i czy mam jakiekolwiek szanse.
Kim jesteś?
Jestem orkowym najemnikiem, ale nie parszywym sługusem jak ci szubrawcy w służbie u orków na Myrtanie.
Gdyby to zależało od nas, sprawy potoczyłyby się inaczej.
Jestem najemnikiem wielkich orków z Nachdoru. To wielki i wspaniały ród, a móc u nich służyć to zaszczyt.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Poza tym czasem sprzedaję myśliwskie trofea.
Sam tak mówiłem.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Całkiem dobrze strzelam z kuszy, więc mogę cię podszkolić.
Musi po prostu więcej ćwiczyć.
A to mi się nie przyda do niczego.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
O Boże.
To nie może być tak dalej.
To mi się nie przyda. Znaczy może by się przydało, ale nie chce mi się marnować punktów.
On myśli, że to takie łatwe.
Zajmujesz się handlem?
Tak, z zamiłowania jestem myśliwym. Swego czasu mnóstwo dni spędziłem na bagnach, gdzie ubijałem wszystkie gady, jakie tylko spotkałem.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Przez jakiś czas miałem nawet nadzieję, że wybiję te wszystkie paskudne stworzenia, jakie tam się pojawiają.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Jednak przeliczyłem się. Tak łatwo nie da się wygrać z żywiołem natury.
Nie można na tym polegać.
W każdym razie mam wiele trofeów myśliwskich, które chętnie oddam za rozsądną cenę.
On myśli, że to takie łatwe.
Pohandlujmy.
Nie mów, że to nieprawda.
Aha, on tutaj ma... Dobra, więc jakby było potrzebne coś do questu, to tutaj mam coś dla niego. Dobra, ziomuś, ja ci mogę coś sprzedać z mojego asortymentu.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Raczej niedużo, ale trzymaj chociażby jakieś kości, które mi się raczej nie bardzo przydadzą.
To żadna tajemnica.
To ci mogę sprzedać na pewno, nie jest mi potrzebne do niczego. Nie mam jakoś rzecz tutaj w ogóle, żebym mógł mu sprzedać, kurczę no.
Gdyby to zależało od nas, sprawy potoczyły się inaczej.
Tak bardzo ci się u nich podoba?
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Tak, to wielka i wspaniała kraina. Gdybyś tylko widział ich zamczyska, twierdze czy świątynie, jakie pobudowali dla ducha przodków.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
To wszystko zapiera dech w piersi.
Nikt nie chce wiedzieć.
Rzeczywiście brzmi ciekawie.
Polecam ci wybrać się do tego królestwa. Dotrzeć tam nie jest łatwo. Trzeba odbyć bardzo długą podróż morską.
W końcu to była jego decyzja.
Zanim udało się nam tu przypłynąć, minęło wiele miesięcy.
A właściwie po co orkowie tu przypłynęli?
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Tego tak do końca nie wiem. Tak zadecydował król Nachdoru Kereszwar. Wysłał więc ekspedycję na czele z Warekiem i 5 wysokimi szamanami, tutaj nazywanymi najwyższymi.
To się nigdy nie zmieni.
Choć zapewniam cię, że w Nachdorze wcale nie są aż tacy najwyżsi.
To się nigdy nie zmieni.
<laughs>
Żadna wielka sprawa.
Chcę zostać orkowym najemnikiem, tak jak ty. Co mam robić?
Zapewne rozmawiałeś już z Keretem.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Zgadza się.
To już wiesz, że powinieneś pomagać orkom i zdobywać reputację.
Tak.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
To jest właśnie klucz do sukcesu. Postępuj tak, a zostaniesz przyjęty. Chociaż muszę przyznać, że niektóre ich zadania są naprawdę trudne.
Nie mów, że to nieprawda.
Nie każdy podoła ich wypełnieniu. Sam nieraz o mało nie straciłem życia.
Nie można na tym polegać.
Jednak gdy zostaniesz najemnikiem tak jak ja, na pewno nie pożałujesz. Czeka cię ciekawe życie, wielkie skarby do zdobycia, no i całkiem możliwe, że pewnego dnia staniesz u bram królestwa Nachdoru.
Nie można na tym polegać. Co on wie o służbie?
Okej, ale ja miałem nadzieję bardziej, że jakiegoś questa od ciebie dostanę.
Czy wiesz coś o magicznej barierze, która otacza dolinę, gdzie jest dom kapłanów?
Tak, to szamani nałożyli na tę część wyspy magiczną barierę. Dam ci dobrą radę. Nawet nie próbuj przez nią przechodzić. Dla zwykłego śmiertelnika to niemożliwe.
Dlaczego szamani utworzyli tą barierę?
Nie wiem tego dokładnie, ale może to mieć jakiś związek z plagą Beliara.
Powinien był wiedzieć lepiej.
No dobra, więcej to ty mi chyba nie powiesz, czyli dalej nie mam żadnego kolejnego questu.
Żadna wielka sprawa.
Czy mogę walczyć z orkami?
A niestety nie. Wódz Warek zakazał takich walk.
Dlaczego?
Zbyt często dochodziło po takich walkach do awantur. A szkoda, to był najlepszy interes.
Kim są pierwsi trzej przeciwnicy?
W końcu to była jego decyzja.
Na początek możesz wyzwać Radgara, Sama albo Jerego. Gdy pokonasz ich trzech, porozmawiamy o naprawdę poważnej walce.
Okej, ich może uda mi się pokonać, ale wiecie co? To sobie zostawimy na następny odcinek, także arena to będzie
Mnie mówili co
nasz główny cel w kolejnym odcinku. No chyba że okaże się ta arena za trudna, to sobie pójdziemy do obozu paladynów wykonywać dalej questy, więc coś się z wami żegnam, dzięki za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Trzymajcie się i na razie.
Nic mnie już nie dziwi.